Jedna z Was napisała do mnie. Jakiś czas temu rozstałam się z mężem toksykiem, alkoholikiem. Próbowałam wszystkiego, żeby się zmienił. Chciałam po prostu, żeby był dobrym człowiekiem. Czy ludzie toksyczni w ogóle się zmieniają? Spróbuję odpowiedzieć na Twoje pytanie przypowieścią afrykańską o skorpionie i żabie. Pewnego razu nad brzegiem rzeki spotkała się żaba i skorpion. Oboje chcieli się przedostać na drugą stronę rzeki. Dla żaby, która była świetną pływaczką, przeprawa nie była niczym nadzwyczajnym. Skorpion nie był jednak stworzeniem wodnym, więc postanowił przekonać żabę, aby mu pomogła. Skorpion długo ją namawiał, jednak żaba stwierdziła, że nie może mu pomóc, gdyż zna sztuczki skorpiona i obawia się, że ten może ją ukąsić swoim śmiercionośnym żądłem podczas przeprawy. W końcu skorpion powiedział, że ukąszenie żaby, kiedy płynęliby przez głęboką rzekę, byłoby z jego strony głupim zachowaniem. Przecież wtedy on sam zginąłby w rwącym nurcie. Ten argument przekonał żabę. Pozwoliła więc wejść skorpionowi na swój grzbiet i wskoczyła do wody. Gdy byli mniej więcej na środku rzeki, skorpion wykonał gwałtowny ruch odwłokiem i śmiertelnie ukąsił żabę. Gdy oboje zaczęli tonąć, żaba z wyrzutem zapytała skorpiona, dlaczego to zrobił. Przecież przez to oboje zginą. Skorpion odrzekł krótko. Nic nie mogę na to poradzić. Taka jest już moja natura i musiałem to zrobić.